Buty żywiołowe z poprzedniego rozdania wygrała Pink jeden. Gratulacje, tu już właśnie jej wręczam. Dobra, koniec tego YouTube'a na dziś. Dobra, czas się zalogować. Dobra, loguję się i... i no. <laughs> Może dziś nagram odcinek, tak najbardziej mi się chyba chce. No. O, chyba jest nowy motyw. Fajnie. O, X D? Hejka, z tej strony Zin, czyli Lena.
K. K.
I witam Was na kolejnym odcinku z Movie Star Planet. Dziś jestem zalogowana na koncie Lenka Konopka Pola i widzę, że jest jakaś superowa aktualizacja. E, jakby to aż boli w oczy, jak ja pierwszy raz weszłam dziś na Movie Star Planet, tak rano od razu jak wstałam, to aż mnie tak zabolało w oczy, że szok. Em, motyw nie jest jakiś zadziwiający, ale może sobie włączę chat offa, ale jakby sobie tak zobaczyć, no to zaraz sobie zobaczymy całe tło, które jest z tyłu. Ogólnie to nie wiem, jakby to nazwać, ym, ten tutaj środeczek. Nie wiem dlaczego, ale od razu mi przychodzi Nexus, chociaż Nexus jest w Blockstar Planet, ale nazwijmy to Nexus. <laughs> Nie no dobra, jestem głupia. Um, więc są tutaj jakieś papugi, jakieś krzewy, co tokolwiek jest. Budynki, albo mi się zdaje, albo zmieniły po prostu tutaj kolor. Chociaż może mi się zdawać, no nie wiem, to też chyba zmieniło kolor ten taki park rozrywki, czyli Wesołe Miasteczko. No plaża jest, widać tutaj delfiny, no różne budynki są, są jakieś planety na tych budynkach, są jakieś szałasy nowe, więc no też y, coś nowego. E, tu są, no też jakby tutaj dla zwierzaków zrobili jakieś takie szałasowe domki, więc aktualizacja jest nawet ciekawa. Jeśli chodzi o ciuchy z tego motywu, to są według mnie e, podobne do poprzedniego motywu, a tak e, jeśli chodzi o ocenę tego motywu, no to jakoś mnie nie zszokował, bo no nie jest on za ładny. E, Tutaj też nie za dużo w tym motywie się rzeczy powtarza, bo nie wiem, czy te włosy się powtórzyły, chociaż były chyba takie, tylko że po prostu bez tych kwiatków, z tego co wiem. Powtórzyło się tutaj, warkoczyki tam są na końcowej stronie. O, ten słonecznik się powtórzył i te skrzydełka, chociaż dokładnie nie wiem. No i te warkoczyki się powtórzyły, to takie coś tu, te spodenki prawdopodobnie też, no i te Bo, Jezu, nie bokser, <laughs> ja nie mogę. E, jak to się nazywało? O nie, zapomniałam. Dobra, po prostu nazwijmy to spodnie. Tak, teraz sobie wszystko z siebie ściągniemy i możemy zrobić jakiegoś looka z tych ciuchów.
Nie no, brzydzi
Się tego looka nie dało zrobić, co nie? <laughs> O fuj, ble, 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 ble. Chociaż te włosy są ładne, więc chyba sobie je kupię. Ale ble. <laughs> Po prostu ten motyw, nie mój styl, ble, ble, ble. W komentarzu możecie napisać minutę i ocenić mojego luczka. Według mnie on jest takie mocne dziesięć na dziesięć. On mi się tak mega spodobał. Najpierw miał być w takich neonowych, różowych kolorach, ale później, jak przez przypadek nacisnęłam na pomarańczowy i później się tak przewróciłam do tego pomarańczowego, to powiedziałam, wow, to jest to, czego szukałam. Oczywiście tego luczka mam zapisanego w lukach, więc jeśli ktoś by chciał, może kupić oraz zalajkować. Mam tutaj napisane jako hashtag pięćdziesiąt dwa śliczny, mam jeszcze poprzedniego luka, hashtag pięćdziesiąt dwa, który też mi się bardzo, bardzo podobał i nie chciałam go ściągać, ale tak sobie pomyślałam, a tam dobra, chyba z dwa dni go ponosiłam i to tyle. Dobra, przejdźmy sobie teraz do animacji i animacje z tego motywu naprawdę nie są złe. Tutaj sobie właśnie kupiłam, chociaż nie podobała mi się za bardzo, Jezus Maria, dlaczego ja w siebie kliknęłam, ale ją kupiłam. Ta mi się podoba, więc prawdopodobnie ją sobie zaraz kupię. Ej, nie jest zła, naprawdę. E, tutaj jemy jakieś truskawki, ja lubię truskawki, więc okej. Okay. Co my tu mamy? Okej, nie wiem, co to może być, jakby... Najpierw pomyślałam, że to jest ten listek od żaby, ale... Nie wiem, czy to jest jakiś basen, materac dziwny, nie wiem. <laughs> E, tu jakaś ważka leci. O, ej, fajna ta animka. O nie, moje starkońce tak umierają. Ała. Dobra, y, kolejna animka. No, ta nie jest też aż tak zła, no ale diaksy. Serio, diaksy wydawać na takie coś. O, pszczółki, nie no, nieźle, niech mnie jeszcze urządlą. Jeśli chodzi o rzeczy, to bardzo, bardzo mnie zaciekawiło. Na przykład to jest chyba naklejka na y, ścianę. Tu jest jakaś ważka. Jezus, jak ja nienawidzę ważek. To jest ławka taka. I ona mi się bardzo spodobała, ale nie kupię jej, bo mi się nie chce. To są jakieś rybki. Tu jest y, jakieś drewno. Jak to się nazywało? Mm, gałązka. Nie, ja pie, nie, dobra, ja, ja się nie znam. Jakiś y, teleskop? Tak, teleskop. On już się chyba powtórzył. Jakaś fajna chmurka. Ja ją sobie nawet kupię, bo spodobała mi się rzeczywiście. O Jezus, nie!
Dobra, chmurka. Y, tu mamy jakąś łapkę. To jest kolejna chyba naklejka na ścianę i truskawka, która się też prawdopodobnie powtórzyła. Chociaż nie wiem, czy rzeczy się na pewno powtarzają. No jakiś księżyc, no. Jeśli mam rzeczy oceniać, to tak siedem na dziesięć, bo są ładne. Jeśli chodzi o tło, no to fajne by było do takich filmów, że na przykład, nie wiem, jest jakiś deszcz, chociaż teraz to na M S P ym, najwyżej są seki. A teraz na koniec takie małe informacje oraz losowanie. A więc łapcie konkurs na szarfę z tamtego V I P-a. Jedyne co trzeba zrobić, to zasubskrybować kanał wraz z dzwoneczkiem, dać łapeczkę w górę pod tym filmikiem i napisać komentarz ze swoim nickiem. Jest jeszcze konkurs grafkowy na koncie Lenka Konopka Pola. Jedyne co trzeba zrobić, to zostawić po prostu parę grafków na Lenka Konopka Pola. Jak najwięcej najlepiej. No i ten, kto zostawi najwięcej grafków do czternastego sierpnia, wygrywa jedną z tych kolorowych yy, właśnie spódniczek Pixel. Zachęcam do brania udziału. Mam nadzieję, że do końca sierpnia uda nam się wbić czterysta subskrypcji, bo szykujemy dla Was bardzo fajny special. Tak samo bardzo fajny special już mamy praktycznie przygotowany na pięćset subskrypcji, a największy special będziemy mieć na tysiąc subskrypcji, chociaż mamy dopiero prawie czterysta, ale na tysiąc subskrypcji, bo na pewno kiedyś Wam się uda to wbić. Będzie mega, mega, mega special. Więc miłego dnia, wieczoru, popołudnia, papatki!
Tu, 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 tu.